Czołem widzowie, ósmy film z Ostrowa Wielkopolskiego to wizyta w najczęściej polecanym i według wielu najlepszym kebabie w Ostrowie Wielkopolskim, czyli Arslan przy rynku. Sporo kebabów nagrałem, były lepsze, były paździerze i chciałem w końcu zjeść coś zbliżonego do oryginału tureckiego, bo jak śledzicie moje filmy, to wiecie, że do tej pory najbardziej smakowało mi w lokalu Kepsi Kepsik, ale tamto karkówka. Dzisiaj już mam oryginalnie, coś bardziej oryginalnego, bo wziąłem durum z mięsem wołowo-baranim, a cena to dwadzieścia pięć złotych za mniejszą wersję. Mały nie jest, głód zaspokoić idzie, ale jest jeden minus. Tak samo u Nodiego, jak i tutaj w Arslanie kebab był mocno zaparowany od opie- opiekacza, z czego środek jest kluchowaty. Zachodzę na miejsce, zagadało do mnie dwóch widzów, którzy polecili mi lahmadżun, ale on nie jest opiekany w końcowej fazie jak durum, natomiast zamówiłem już durum, to po ptakach. Jak będę następnym razem, to spró- spróbuję lahmadżuna, ale właśnie dowiedzieliście się o głównym minusie tego kebaba, tak to w porządku, mięso wołowo-baranie soczyste i smaczne, cena dobra, wiel- wielkość ok, sos czosnek ostry, ostrość minimalnie wyczuwalna, placek ciepły i chrupiący, ale trochę mi się rozwalał pod koniec. No i co, już rozumiem, dlaczego ten kebab polecany był najczęściej w kategorii najbardziej zbliżonych do tureckiego pierwowzoru w Ostrowie, ten wypadł najlepiej, zatem dzisiejsza nota to zasłużone osiem. W Warszawie by przepadł, ale jak na Ostrów Wielkopolski jest to miejsce wyróżniające się, jak będę następnym razem, to już wiem, co zamówić, to co polecali widzowie. osiem na dziesięć dziś wjeżdża, a jak ktoś ciekawy serii z Ostrowa, to wejdźcie na mój profil, będzie jeszcze trzy filmiki, to jest ósmy, także łącznie jedenaście. Pozdro!